Proszę, nie kop mnie. Już i tak jestem zraniona, płakała kelnerka. Wtedy tajny dyrektor generalny zrobił to. A co jeśli jedna chwila okrucieństwa mogłaby stać się katalizatorem najpiękniejszej zmiany w czyimś życiu? Julia przycisnęła się plecami do zimnej, ceglanej ściany za restauracją Toniego, a jej uniform był nadal wilgotny od kawy, którą klient celowo wylał na nią kilka minut wcześniej. W wieku trzydziestu czterech lat przyzwyczaiła się już do niewidocznych siniaków, takich jakie powstają podczas wykonywania trzech prac, aby zapewnić ośmioletniemu synowi wyżywienie i dach nad głową. Jej ręce drżały, gdy ocierała łzy, nie z powodu oparzeń na ramieniu, ale z powodu ostatnich słów klienta. Gdybyś nie była taka niezdarna, nie musiałabyś obsługiwać ludzi takich jak ja. Nie wiedziała, że w restauracji mężczyzna w wyblakłych dżinsach i prostej koszuli z guzikami był świadkiem wszystkiego. David Chen, którego majątek przewyższał wartość większości małych krajów, siedział cicho w kącie. Jednak to, co właśnie zobaczył, sprawiło, że poczuł ucisk w piersi, jakiego nie odczuwał od lat. Skąd oglądasz dzisiejszy program? Julia pracowała w restauracji Toniego od ośmiu miesięcy, odkąd zamknięto fabrykę, w której przez sześć lat montowała części samochodowe. Zarobki ledwo wystarczały na opłacenie czynszu za małe mieszkanie, które dzieliła z synem. Ale była to uczciwa praca, a ona już dawno nauczyła się czerpać godność z każdej pracy, która pozwalała im zjeść posiłek. Większość klientów była miła. Zmęczeni kierowcy ciężarówek zostawiali przyzwoite napiwki, starsze pary uśmiechały się, gdy napełniała im kawę. Ostatnio jednak pojawili się trudniejsi klienci, ludzie, którzy wydawali się czerpać przyjemność z przypominania jej o jej miejscu. David zaczął przychodzić do restauracji trzy tygodnie temu, zawsze zamawiając to samo, czarną kawę i dowolne ciasto, które było tego dnia świeże. Ubierał się skromnie, jeździł starszym pick-upem i zamawiał cicho. Julia uznała go za kolejnego pracownika fizycznego, być może wykonawcę lub mechanika, kogoś, kto rozumiał wartość dolara. Zauważyła jego zrogowaciałe dłonie, sposób, w jaki zawsze mówił proszę im dziękuję, jak po cichu zostawiał dwadzieścia dolarów za posiłek wart dwanaście dolarów. Julia nie wiedziała, że David od miesięcy odwiedzał restauracje i bary w całym kraju. Nie jako dyrektor generalny Chin Industries, ale jako człowiek próbujący zrozumieć biznesy, które rozważał przejąć. Jego firma specjalizowała się w przekształcaniu borykających się z problemami lokali w prosperujące centra społecznościowe.
Jednak nauczył się, że arkusze kalkulacyjne nie dostarczają mu informacji, których naprawdę potrzebuje o danym miejscu. Musiał to poczuć. Zobaczyć, jak ludzie traktują się nawzajem, gdy myślą, że nikt ważny ich nie obserwuje. Klient, który upokorzył Julię, był stałym bywalcem, mężczyzną o imieniu Frank, który wydawał się czerpać przyjemność z wprawiania personelu w zakłopotanie. David obserwował ten schemat przez wiele tygodni. Celowo rozlane napoje, złośliwe komentarze na temat wyglądu Julii, sposób, w jaki Frank zostawiał dokładną kwotę bez napiwku po tym, jak kazał jej posprzątać bałagan, który celowo stworzył. Każdy taki incydent sprawiał, że David zaciskał szczękę coraz mocniej. Ale dzisiejszy wieczór przekroczył granicę. Kiedy Julia wróciła do środka, próbując się opanować, Frank już niecierpliwie gestykulował, domagając się kolejnej kawy. Pospiesz się, zawołał. I tym razem postaraj się jej nie rozlać. Kilku innych klientów restauracji wyglądało na skrępowanych, ale nikt nic nie powiedział. Wtedy David cicho wstał ze swojego kąta, mając już podjętą decyzję. David podszedł powoli do stolika Franka, jego kroki były zdecydowane i spokojne. Julia już zbliżała się z dzbankiem kawy, jej ramiona były napięte z niepokoju. Frank spojrzał na Davida z irytacją. Czego chcesz? Próbuję tu coś zamówić. Obserwowałem cię, powiedział cicho David, a jego głos miał w sobie siłę, która sprawiła, że w całej restauracji zapadła cisza. Od tygodni obserwowałem, jak traktujesz tę kobietę z całkowitym brakiem szacunku. Jego ton nie był gniewny. Było w nim coś głębszego. Rodzaj opanowanego rozczarowania, które przebijało się przez hałas lepiej niż jakikolwiek krzyk. Twarz Franka zesztywniała. Pilnuj swoich spraw, kolego. Jeśli nie radzi sobie z pracą, może powinna poszukać innej. Zwrócił się do Julii, która stała nieruchomo z dzbankiem do kawy. No, nalewasz czy nie? Ręce Julii drżały, gdy zaczęła przechylać dzbanek. Znosiła takie traktowanie, ponieważ desperacko potrzebowała tej pracy. Wczoraj szkoła jej syna wysłała do domu kolejne zawiadomienie o zaległych opłatach za obiady. Rachunek za prąd był zaległy. Nie mogła sobie pozwolić na utratę nawet jednego dnia wynagrodzenia. Ale kiedy zaczęła nalewać, David delikatnie położył dłoń na filiżance.
Nie, powiedział po prostu. Julia, nie musisz obsługiwać kogoś, kto traktuje cię jak istotę gorszą od człowieka. Spojrzał prosto na Franka. A ty musisz coś zrozumieć. Każda osoba w tej restauracji ma swoją historię. Ma ludzi, którzy ją kochają, ma marzenia i zmaga się z trudnościami, tak jak ty. Różnica polega na tym, że większość z nas nie wykorzystuje swojego bólu jako pretekstu do ranienia innych. Frank gwałtownie wstał, a jego krzesło zgrzytnęło o podłogę. Za kogo ty się do diabła uważasz, że tak do mnie mówisz? Jesteś tylko jakimś nieznanym robotnikiem. David zachował spokojną minę, ale w jego oczach pojawił się błysk. Być może, ale znam różnicę między mężczyzną a tyranem. Sięgnął do portfela i położył na stole Franka banknot stodolarowy. Twoje posiłki są opłacone na następny miesiąc. Ale jest jeden warunek. Zaczniesz traktować każdą osobę, która tu pracuje, z szacunkiem, albo znajdziesz sobie inne miejsce do jedzenia. W restauracji zapadła całkowita cisza. Julia poczuła, jak znów napływają jej łzy, ale tym razem nie były one spowodowane upokorzeniem. Jeśli ta chwila poruszyła twoje serce, proszę, daj temu filmowi kciuk w górę. Nigdy wcześniej nikt nie stanął w jej obronie, nie bronił jej godności, kiedy ona sama nie była w stanie tego zrobić. Frank, wyraźnie wstrząśnięty i zawstydzony, rzucił pieniądze na stół i wybiegł, mamrocząc pod nosem. Ale David nie skończył jeszcze. Gdy restauracja powoli wracała do normalnego rytmu, Julia zdała sobie sprawę, że jej ręce wciąż drżą. Ostrożnie odstawiła dzbanek z kawą i spojrzała na Davida z mieszaniną wdzięczności i zmieszania. Nie musiałeś tego robić, szepnęła. Dałabym sobie radę. Wyraz twarzy Davida złagodniał. Wiem, że dałabyś sobie radę. Radziłaś sobie z tym od tygodni. Ale to, że potrafisz coś znosić, nie oznacza, że musisz to robić, wskazał na stolik, przy którym siedział. Czy możemy porozmawiać przez chwilę? Julia spojrzała w stronę kuchni, gdzie Tony udawał, że nie patrzy, przewracając burgery. Skinął jej lekko głową. Godzina szczytu minęła, a kilku pozostałych klientów wydawało się zadowolonych, popijając kawę. Poszła za Davidem do jego stolika i usiadła naprzeciwko niego. Jestem David, powiedział, wyciągając rękę. Jestem ci winien przeprosiny. Za co? Za to, że siedziałeś tu przez trzy tygodnie, patrząc, jak ten człowiek cię obraża i nie powiedziałeś nic aż do dzisiejszego wieczoru. W głosie Davida dało się wyczuć szczere ubolewanie. Chodzę tu, żeby lepiej zrozumieć to miejsce. Zajmuję się restauracjami i rozważałem złożenie oferty kupna Tony's Diner. Serce Julii zamarło. Kolejny korporacyjny nabywca. Kolejna firma, która prawdopodobnie zamknie się w ciągu kilku miesięcy, pozostawiając ją ponownie bez pracy.
Och, powiedziała cicho. David dostrzegł strach na jej twarzy i szybko kontynuował. Ale to, czego się tu nauczyłem, nie ma nic wspólnego z biznesplanem. Widziałem, jak pracujesz na trzech różnych zmianach, zastępujesz innych pracowników, gdy są chorzy i traktujesz każdego klienta z życzliwością, nawet jeśli na to nie zasługuje. Pamiętasz, jak ludzie lubią swoją kawę? Sprawdzasz, czy starsi klienci mają się dobrze, a wszystko to robisz, zmagając się z własnymi problemami. Skąd wiesz o moich problemach? Zapytała Julia, przyjmując postawę obronną. Ponieważ je rozpoznaję, odparł łagodnie David. Dorastałem w domu, w którym moja matka miała trzy prace, tak jak ty. Widziałem to spojrzenie w oczach ludzi, którzy liczą każdego dolara, są wyczerpani, ale nie mogą sobie pozwolić na odpoczynek. Zrobił pauzę, starannie dobierając słowa. Czy kiedykolwiek spotkałaś się z czymś podobnym? Daj nam znać w komentarzach. Następnie kontynuował. Julia, a co jeśli powiem ci, że udowodniłaś już wszystko, co musiałaś udowodnić? Obserwowanie twojej pracy nauczyło mnie więcej o przywództwie i godności niż jakakolwiek szkoła biznesu. Julia patrzyła na Davida, próbując przetworzyć to, co jej mówił. Nie rozumiem. Jak to, że zajmujesz się restauracjami? David ponownie sięgnął do portfela, ale tym razem wyciągnął prostą wizytówkę. Julia przeczytała ją dwa razy, zanim zrozumiała znaczenie słów. David Chen, dyrektor generalny Chen Industries. Spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Jesteś... Jestem osobą, która wierzy, że najlepsze firmy buduje się na zasadzie właściwego traktowania ludzi, powiedział po prostu David. A ty pokazałaś mi, jak to wygląda. Pochylił się lekko do przodu. Julia, chcę kupić tę restaurację, ale chcę to zrobić we właściwy sposób. Chcę zmienić ją w miejsce, które będzie oddawało cześć społeczności, której służy. I chcę, żebyś mi w tym pomogła. Nie znam się na prowadzeniu firmy, zaprotestowała Julia. Ale David pokręcił głową. Wiesz wszystko o tym, co jest ważne. Wiesz, jak sprawić, by ludzie czuli się mile widziani, jak ciężko pracować, jak troszczyć się o innych, nawet gdy sama zmagasz się z trudnościami. Jego głos stał się bardziej poważny. Proponuję ci partnerstwo, Julia. Nie tylko pracę, ale prawdziwy udział w tworzeniu tego miejsca takim, jakim może być. Julia poczuła, że jej świat się zmienia. Nie mogę. Mam syna i nigdy nie... Przerwała przytłoczona. Twój syn jest właśnie powodem, dla którego to może się udać.
Powiedział łagodnie David. Każda decyzja, którą podejmiemy, będzie miała na celu stworzenie miejsca, w którym rodziny takie jak twoja będą mogły się rozwijać. Lepsze wynagrodzenia, opieka zdrowotna, udział w zyskach, fundusze na studia dla pracowników, dzieci. Zrobił pauzę. Szukałem kogoś, kto rozumie, co to znaczy budować coś prawdziwego, coś, co ma znaczenie. Obserwując cię przez ostatnie tygodnie, widząc, jak traktujesz ludzi, jak nigdy się nie poddajesz, zrozumiałem, że właśnie tego szukałem. Łzy zaczęły spływać po policzkach Julii, ale po raz pierwszy od miesięcy były to łzy nadziei. Dlaczego ja? Mogłeś wybrać kogokolwiek. Bo każdy potrafi zarządzać liczbami w arkuszu kalkulacyjnym, odpowiedział David. Ale nie każdy ma serce, które widzi ludzi tak jak ty. Nie każdy rozumie, że najważniejszą częścią każdego biznesu jest to, jak ludzie się dzięki niemu czują. Jeśli podobała ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej wzruszających opowieści. Wyciągnął rękę przez stół i delikatnie położył ją na jej dłoni. Julia, co byś powiedziała, gdybym ci powiedział, że za sześć miesięcy możesz zostać dyrektorem generalnym najlepszej restauracji w trzech stanach? Sześć miesięcy później Julia stała w całkowicie odnowionej sali restauracyjnej, która teraz nazywała się Julia's Table, obserwując swojego ośmioletniego syna Michaela, który starannie układał świeże kwiaty na każdym stole. Przemiana przekroczyła wszystko, co mogła sobie wyobrazić. Stare winylowe kanapy zostały zastąpione wygodnymi fotelami. Ostre światło fluorescencyjne ustąpiło miejsca ciepłym, przytulnym oprawom oświetleniowym, a na ścianach wisiały teraz dzieła lokalnych artystów, w tym piękny obraz autorstwa Michaela przedstawiający nowy ogród restauracji. Jednak prawdziwe zmiany sięgały znacznie głębiej niż tylko dekoracja. Każdy pracownik zarabiał teraz wystarczającą pensję, a do tego miał zapewnioną opiekę zdrowotną. Wśród personelu znalazły się dwie inne samotne matki, które z trudem wiązały koniec z końcem, emerytowana nauczycielka, która chciała pracować na pół etatu, aby pozostać aktywną, oraz troje nastolatków oszczędzających na studia z pomocą funduszu edukacyjnego restauracji. Julia odkryła, że ma naturalny talent do organizowania, szkolenia i inspirowania innych. Umiejętności, które David dostrzegł w niej na długo przed tym, zanim ona sama je w sobie odkryła.
Tony pozostał szefem kuchni i współwłaścicielem. Jego tradycyjne przepisy uzupełniały teraz sezonowe specjały, które Julia opracowała, słuchając opowieści klientów o kuchni ich babć. Restauracja stała się dokładnie tym, co David sobie wyobrażał. Prawdziwym centrum społeczności, gdzie ludzie przychodzili nie tylko po to, aby zjeść, ale także po to, aby nawiązać kontakty. Tablica dla klientów przy wejściu była wypełniona podziękowaniami, ogłoszeniami o pracy i ofertami pomocy od sąsiadów. Julia rozpoczęła program, w ramach którego klienci mogli kupować posiłki dla potrzebujących bez zadawania żadnych pytań. Ściana dobroci, jak nazwał ją Michael, nigdy nie pozostawała pusta na długo. David nadal regularnie tu przychodził, ale teraz siadał przy barze i pozwalał Julii podawać mu kawę, podczas gdy omawiali plany ekspansji. Trzy inne społeczności zapytały już o możliwość otwarcia własnych lokali Julia's Table, z których każdy miał być prowadzony przez osobę o sercu Julii, gotową służyć innym i rozumiejącą, co oznacza walka o byt. Julia obserwowała, jak Michael pomaga starszej parze usiąść przy ich ulubionym stoliku przy oknie i przypomniała sobie tę noc sześć miesięcy temu, kiedy stała na zewnątrz w zimnie, czując się niewidzialna i pokonana. Pomyślała o tym, jak gotowość jednej osoby do dostrzeżenia jej godności zmieniła nie tylko jej życie, ale także życie wszystkich, którzy przekroczyli próg tej restauracji. Frank nigdy nie wrócił do restauracji, ale Julia często zastanawiała się, czy tej nocy też czegoś się nauczył. Miała nadzieję, że tak. Odkryła, że noszenie w sobie urazy jest zbyt ciężkim brzemieniem, gdy można znaleźć tyle radości w tworzeniu czegoś pięknego. David pojawił się obok niej, trzymając dwie filiżanki kawy. Penny, o czym myślisz? Zapytał. Myślę o tym, jak wszystko może się zmienić w jednej chwili, odpowiedziała Julia, przyjmując kawę z wdzięcznością. Jak jedna osoba, wybierając dobroć, może wywołać falę, której zasięg przekracza jej wyobrażenia. To właśnie robisz każdego dnia, odpowiedział David. Tworzysz tę falę. Jeśli podobała ci się ta historia, nie zapomnij ją polubić, zostawić komentarz z twoimi przemyśleniami i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej wzruszających opowieści o tym, jak zwykli ludzie dokonują niezwykłych zmian. Dziękujemy za dołączenie do nas w podróży Julii. I pamiętaj, że czasami najpotężniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest po prostu dostrzegać siebie nawzajem.